Witam wszystkich, ja jestem TheGniewmen i w tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zrobić takie intro. Dobrze, załadowało się, jeszcze raz. Użyłem tu dodatkowej czcionki i tekstury. To wszystko będzie w opisie do pobrania, żebyście sobie mogli to zrobić. No i projekt też będzie do pobrania dla leniwych. <laughs> Lazy. Ok. Tworzymy nową kompozycję. Nazwijmy kompozycję intro, jak chcecie. Rozdzielczość HDV 720p. Ok. Na samym początku importujemy teksturę, import file i szukamy interesującej nas tekstury. Otwieramy. Teksturę przenosimy na czas. Powiększamy sobie ją. Dobra. Coś takiego. Dobrze. Tworzymy nowy tekst. Niech będzie TheGniewmen. Zaznaczamy tekst. Zmieniamy kolor. Standardowo on będzie czarny. Powiększamy sobie go. Włączymy opcję title i wyśrodkujemy nasz tekst. Włączymy sobie opcję 3D na teksturze też. Dobra, jeszcze trochę zmniejszę. Edytujemy sobie nasz tekst. Zmieniamy mu kolor.
Po prostu zaznaczamy literkę. To wszystko. Dobra. Tworzymy znowu nowy tekst. Tym razem będą to kropki. Po prostu tworzymy kropki. OK. Rozwijamy kropki. <laughs> Transform, Scale. Oznaczamy ten znaczek. Dobra, 600. I znowu zaznaczamy go. Nadajemy tym kropkom opcję 3D. Znowu rozwijamy i Z rotation na 90 stopni. Ok, wybierzemy sobie kursor i robimy coś takiego. Po prostu łapiemy za te kropki. Dajemy tak, jakby tworzymy efekt. Znowu duplikujemy nasze kropki. Przenosimy je. Tylko teraz będziemy musieli je pomniejszyć. Ups, nie tak, nie o to mi chodziło. Transforms, Scale. Po prostu dobrze jest. Zmieniamy kolor. Będzie niebieski. I duplikujemy GniewMen, czyli <laughs> ten tekst. Ctrl D. I przenosimy go po prostu łapiąc za tekst na dół. Tu, gdzie się kończą te kropki, widzimy takie czerwone linie. Żeby złapać, żeby tak zrobić, po prostu klikamy kółeczko na myszy.
I widzimy tutaj nasz tekst. Tu gdzie się kończą kropki, zaraz jest pod tymi kropkami jest tekst. Teraz tworzymy kamerę. OK. Rozwijamy. Zaznaczamy pierwsze dwie pozycje. Wybieramy sobie track XY, czyli poruszamy się kamerą na osi tylko na osi X i Y, czyli w lewo, w prawo, do góry i w dół. Dobra. I teraz przenosimy się na gdziekolwiek, na przykład na drugą sekundę i zaznaczamy znowu te stopery, tak jakby, i po prostu robimy coś takiego. Ok. Dobra. Jeszcze na początku możemy zrobić coś takiego, że dodamy rotacji trochę. Właśnie w taki sposób. Możemy też to powiększyć. Track Z, czyli skalowanie w przód i w tył. Zobaczcie. No i możemy jeszcze raz to zrobić. Ale nie róbcie jeszcze tego. Ctrl Z, żeby cofnąć. I znowu duplikujemy nasze kropki. Edit, duplicate. Przenosimy sobie, oj, te kropeczki.
Rozwijamy je. Transforms. No i nadajemy im kształtu za pomocą rotacji. Zmienimy kolor na przykład na zielony. Ten tekst drugi też zmienimy mu kolor na taki, jaki mają te kropki. Ok. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze dodamy tej rotacji, nie wiem, do piątej sekundy za pomocą orbit kamery albo coś takiego. I sky. No i to było wszystko już. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten poradnik. W czymś pomógł. No i na razie, trzymajcie się.